Wielokrotnie pokazywane w Ultralidze. Bywały czasy, kiedy bo oglądaliśmy first picki Gangplanka. Bardzo nietypowy manewr draftowy, tylko po to, żeby upewnić się, że ten zawodnik będzie miał swój komfort. Lecz teraz nie patrzymy na topa, patrzymy na mida i tym razem flasha nie będzie miał, ale będzie miał wsparcie kolegi. Ultimate na pożegnanie od Wiktora jeszcze leci!
Darius opadnie.
I ostatnim piorunem Domas trafia, upada kapitan Iron Wolves.
Zagrane, ale nieskuteczne, nie odepchnęło Rakana i nie przerwało Grand Entrance i to dało to wykluczenie właśnie na środkowej alei dla Forsaken.
Zamieszanie może być również na topie, w sporych tarapatach Chipsy, nie ma flasha, przypominam, więc o ucieczce nie ma mowy. Będzie to krew przelana raz jeszcze na konto Forsaken, dwa zero dla nich. I Yashiro tak naprawdę jeden strzał z czterech możliwych, to nie było najlepsze użycie Curtain's Call, pogubili się w tej sytuacji.
Ale nie, nie tym razem, po prostu Forsaken wychodzi z zabójstwem na czysto.
O i teraz zobacz, Kakan przygotowuje Orna, to jest potężny flash, lecz za wcześnie!
Ja to znam.
I proszę bardzo, solo polo ze strony Orna! Ten Gangplank wpływa na losy na mapie jeszcze przed czternastą minutą. Lecz teraz widzimy drugi smok przez Iron Wolves podejmowany, lecz rywale są na miejscu. Smite'a co prawda przegrywają, lecz jak pójdzie z walką? Przewaga liczebna zatrzymana przez Syndrę! I to jest ta eksplozja, o której mówiliśmy. Będą stuny, będą eliminacje. Wildo Scout po prostu wyflaszował, ale w pogoni jest Soul, nie trafia stunem, podobnie jak i Yashiro. Mamy również wyeliminowaną Leonę, jeden za jednego, jeszcze Orn na flance, Domas tarapatach i wszystkie kule trafią, jak to w Syndrze. I mamy tutaj smoka, mamy eliminację. Ostra zadyma na rzecz Syndrze zbijać. No ale po ten sam wybór a, korony poszedł oczywiście Wiktor.
Will the Scout.
No na bardzo samodzielnej wyprawie, nikt by za nim nie podążył.
Mistrzostwa świata w biegach. Oj, to się może odbić czkawką, popatrz na to.
I, I to jest teleport Unleashed i już teraz mogą podejść i szybko! Ginie tutaj w tym wszystkim Will the Scout i osamotniony również Roof. Palenie tego flasha nazwałbym jeszcze większą pomyłką. I botlane...
W kierunku tego Shrouda, który był tak mocny, no ale dostał oczywiście już dosyć mocne również y, osłabienie.
Tak.
Teraz Sheru, potrójna beczka.
Świetnie. Świetnie zatrzymany Rakan przez stun od Syndry, ale ona pada i tak chwilę później Will the Scout nieobliczalny. I widzimy wymianę po obu stronach, ale rozdzielone Wolf. I teraz wilki próbują odkuć się Yashiro, dobry dystans, ta kurtyna robi robotę. Czy będą próbowali reengage'ować? Nie wydaje mi się, żeby mieli wystarczająco zdrowia oraz many. Podchodzi jeszcze bliżej Sheru i ta odwaga zostanie opłacona kolejną dawką złota, a wydaje mi się też i powstrzymaniem duszy.
Tak, na to by wychodziło, Michale, w końcu Forsaken znalazło to otwarcie w jeszcze. W tym, no chciałoby się powiedzieć, zakolu Ago Rogue, w miejscu, które je rozpoczyna.
Czekaj, czekaj, Forsaken się rozdzieliło, więc próbują atakować. Aphelios jest poza walką po drugiej stronie, więc rzucają się na Wiktora. Ten jednak z dobrym zegarkiem, lecz Sheru już stracili. I widzimy spore tarapaty, kolejne zegarki są zagrywane. Teamfight cały czas trwa. Strzał od Yashiro, lecz rywale opuszczają scenę. I widzimy przewaga liczebna, ale rany dotkliwie przyjęte. Forsaken chce tutaj walczyć, rywale mają mało punktów zdrowia, lecz ich top laner odwraca uwagę, ależ obrażenia od Apheliosa. Orn nie był na to gotowy. Smok w połowie atakowany, spore zamieszanie. Świetne ogłuszenie Rakana, lecz pada pierwsza Leona. Kto wygra tu też Smite'a, podchodzi Souli. Co z tym smokiem?
Och, Tomasz!
On się resetuje. I to najważniejsze, spora szansa dla Forsaken, kolejne sekunda, Ruf, więcej czakramów, Kakan to zwiewa.
Yashiro, Yashiro, czwarty shot!
Wydaje mi się, o jeszcze jest Smite i co prawda kosztem życia, ale dusze nie dostaną Iron Wolves. Teleportuje również Gangplank.
O, rany i Sheru może tutaj poczyścić, popatrzcie, Na te beczki, nawet nie będzie próbował tego robić, po prostu wchodzi tutaj w Yashiro. Jeden autoatak, drugi, ależ obrażenie od Gangplanka. To było zbyt proste, shutdown! I Sheru.
Idzie po więcej!
Tak jest, idzie po więcej, czy ma dwie beczki dostępne? To jest najważniejsze pytanie, czy ma dwie beczki? Tak, ale Kakan miał również flesza na ostrzu noża. Ucieka top laner Iron.
A, bo skończył Last Whispera w L D R-a, tak, ale możliwe, że pójdzie właśnie po Guardian Angela.
Tak, L D R.
Zobaczmy teraz ten stun tym razem, czy trafi tak?
Świetnie.
Korona zrzucona, czy pójdą za tym dalej? No faktycznie rzucone wszystko w tego zawodnika, lecz po prostu Zonia i wilki wpadły we własną pułapkę. I zobaczcie na łatwość, z jaką Forsaken po prostu miażdży Iron Wolves!
Tak jest, Forsaken i Domas, niczym chciałoby się powiedzieć humanoid w wiosennym sezonie.
E...
Czy to jest koniec, Michale?
Mycha, zobacz.
A trochę nam się pogubiło Iron Wolves na samym początku. I proszę bardzo, spokojem przede wszystkim Forsaken, bo tego ten draft wymagał. Ale udało się to wszystko dopiąć. Sam Yashiro przy życiu. Nie jest w stanie tego zrobić. Po prostu Forsaken, prosto pod Nexus, szesnaście do jedenastu. No to była dziwna gra.